No hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki typowy test podkładu. Otóż kilka dni temu firma LIRENE zrobiła mi bardzo fajną niespodziankę, bo przysłali mi podkłady, komplet matujących podkładów CITY MATT. Hmm. Mam tutaj pięć kolorów. No i słuchajcie, i postanowiłam przetestować. Tego podkładu z LIRENE akurat nigdy nie miałam, więc go zupełnie nie znam, więc taką nowość zawsze bardzo miło przetestować. Oczywiście marce LIRENE bardzo, bardzo dziękuję za taką miłą przesyłkę. Podkład akurat jest tą kategorią makijażu, która przyda się chyba zawsze, więc bardzo się z tego ucieszyłam. Tak jak wspomniałam, mam tutaj pięć kolorów. Zaraz zrobię Wam swatche, takie próbeczki wszystkich pięciu. No i jakiś wybierzemy, nałożę i przetestujemy. Oczywiście zobaczymy się też wieczorem, żeby sprawdzić, jak ten podkład przez cały dzień na buzi się utrzymuje. No i może tak, słuchajcie, żebyśmy się dokładnie zorientowali, jakie właściwości ma ta nasza nowość, to ja sobie tutaj otworzę, zaczekajcie, stronę producenta i opis mamy taki. W ogóle w regularnej cenie podkład kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli dwadzieścia osiem złotych bez grosza, natomiast w tej chwili jest w promocji i kosztuje dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwadzieścia jeden. Yy, ok, no i opis produktu jest następujący. Już Wam tutaj czytam, jak podaje producent. Fluidy nowej generacji CITY MATT posiadają wspaniałe właściwości wygładzające i matujące. Podstawa skuteczności. Specjalna formuła Nylon dwanaście sprawia, że skóra jest jedwabista i doskonale matowa. Zastosowany system gąbeczek pochłania nadmiar sebum, witaminy E i C doskonalają, udoskonalają chyba skórę powinno być, kondycję skóry twarzy i zachowują młody wygląd. Efekt? Jedwabista i doskonale matowa skóra. I tutaj jest podane takie stosowanie, słuchajcie, nakładać palcami i równomiernie rozsmarować na twarzy. No i teraz, hmm, dla mnie to jest takie hmm, bo ja zawsze podkłady, zawsze, no zazwyczaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nakładam pędzlem i jakby nie mam tutaj zamiaru zmienić jakby swoich przyzwyczajeń, natomiast zrobimy w ten sposób. Połowę twarzy, na połowę twarzy rozprowadzę ten podkład dłonią, tak jak podaje producent, a na połowie wedle swojego przyzwyczajenia rozprowadzę pędzlem. Zobaczymy wieczorem, czy będzie jakaś różnica między jedną a drugą stroną. Ok, ale zaczynamy od swatchy. Tak jak Wam wspomniałam, taram, mam tutaj pięć kolorów, no i lecimy. Pierwszy z nich to jest dwieście trzy jasny. O, może w ten sposób będę Wam robić to od razu. dwieście trzy jasny, proszę bardzo. Następny to jest dwieście cztery naturalny i tutaj po sąsiedzku obok dwieście cztery naturalny, dwieście pięć piaskowy, dwieście pięć piaskowy, ten trzeci. Beżowy dwieście siedem. Tak coś mi się nie wydobyło tutaj. O, teraz lepiej. Beżowy dwieście siedem. I ostatni kolor to jest dwieście osiem Toffee. Tak wygląda dwieście osiem Toffee. O, proszę bardzo. Wszystkie pięć kolorków. No i jeszcze tak po kolei. dwieście trzy jasny, dwieście cztery naturalny, dwieście pięć piaskowy, dwieście siedem beżowy i dwieście osiem toffee. Proszę bardzo. Muszę Wam powiedzieć, że to wcale nie jest tak, że po kolei są od najjaśniejszego do najciemniejszego, bo tak naprawdę dwieście trzy jest najjaśniejszy, ale dwieście pięć piaskowy też jest całkiem jasny. Natomiast dwieście cztery, czyli ten naturalny, jest taki dosyć ciemnawy, więc tak naprawdę trzeba się dobrze zastanowić, który kolor sobie dobrać. Wydaje mi się, że dla mnie w tej chwili najlepszy będzie właśnie ten dwieście pięć, czyli piaskowy. Tak myślę, że to ten. Hmm? Ok, czyli ja nakładam dwieście pięć piaskowy. No i tak jak Wam wspomniałam na początku, na połowie twarzy rozprowadzę dłońmi, tak jak podaje producent, a na drugiej rozprowadzimy to, yy, rozprowadzimy ten podkład pędzlem. <laughs> Tak się zastanowiłam. Pędzlem oczywiście. Ok. Bardzo fajny kolor w ogóle jest ten piaskowy dwieście pięć. To jest taki lekko przybrudzony, żółtawy kolor. Myślę, że do moich zaczerwienień będzie jak znalazł. Na razie, słuchajcie, taką warstwę, taką jedną cienką rozprowadzimy. Jak będzie trzeba dołożyć więcej, no to wiadomo, że sobie troszeczkę tutaj podokładam. Na prawej stronie rozprowadzam dłonią. Bardzo poddatny ten podkład, jest taki, taki miękki. No ja oczywiście na buzi nie miałam nic oprócz pielęgnacji, zresztą było to widać po tych moich czerwonych pućkach. Miałam tylko pielęgnację. Ok, jak pół twarzy, to pół twarzy. No dłonią rozprowadza się bardzo miękko, bardzo plastycznie, ale to y, siłą rzeczy, wiecie, zawsze ciepło dłoni powoduje, że podkład, czy też jakikolwiek kosmetyk, jaki rozprowadzamy, rozgrzewa nam się i staje się taki bardziej miękki, właśnie bardziej plastyczny. Kolor idealny, zobaczcie to. Po prostu to jest mój kolor. dwieście pięć piaskowy, super. W ogóle bardzo, teraz to poczułam, bardzo ładnie ten podkład pachnie. Tak kosmetycznie, yy, kosmetycznie elegancko, o tak bym powiedziała, jak taki, jak taki dobry krem, coś takiego. Yy, no i na drugiej stronie rozprowadzam pędzlem.
No, muszę Wam powiedzieć, że, że w zasadzie, w zasadzie jest tak samo, chociaż nie, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale tutaj, gdzie rozprowadziłam dłonią, no mniej więcej taką samą ilość miałam po obu stronach, ale tutaj, gdzie rozprowadziłam dłonią, to krycie jest lepsze jednak. No wiadomo, że na dłoni tego podkładu tak dużo nie zostaje, jak na pędzlu, tudzież na gąbce na przykład, więc tutaj ta jedna warstwa, zobaczcie. Hmm? W zasadzie tak. Tak jak ja to zawsze mówię przy testach podkładów, słuchajcie, gdyby, gdyby to był taki normalny mój codzienny makijaż, to ja bym sobie już tę warstwę zostawiła, bo dla mnie to jest akurat, dla mnie to jest super wystarczająco. Zobaczcie. <clears throat> Kolor mam ujednolicony. Wygląda to fajnie, natomiast ponieważ robimy test, to oczywiście troszeczkę sobie dołożę. Dołożę i po tej stronie, o, i po tej drugiej też. Więc tak, żeby była taka, wiecie, dodatkowa, grubsza warstwa. Zobaczymy po prostu, jak to się, jak to się zachowa. Może na brodę jeszcze troszeczkę. O. Właściwie to nie wiem, po co sobie dłoń wytarłam. A, dobrze. <laughs> To najpierw rozprowadzę na tę jeszcze dodatkową warstewkę. Podkład rzeczywiście ma właściwości takie wygładzające, zobaczcie. I zaraz Wam opowiem o macie. To znaczy, Wy widzicie efekt zmatowienia na pewno, to nie ulega wątpliwości. Natomiast co ja chcę o tym macie powiedzieć, bo y, jeśli jesteście nowi na moim kanale, to tego nie wiecie, więc informuję. Nie lubię podkładów, nie lubię takich podkładów, które mają taki tępy, sztywny, papierowy mat. Po prostu moim zdaniem wygląda to nieelegancko. W makijażu nie chodzi o to, żeby sobie domalować twarz, tylko żeby zatuszować pewne nasze jakieś tam drobne niedociągnięcia. Takie ciężkie, matujące podkłady są dla mnie mm, niefajne, nie wygląda to elegancko, nie wygląda to ładnie. Natomiast zobaczcie, ten podkład matuje, natomiast mat jest, mat jest naturalny, w sensie moja skóra w sumie, w sumie jak tak już po tej stronie rozprowadziłam, to moja buzia nie wygląda, jakby była pokryta podkładem, słuchajcie. Wygląda, jakby to była... A, tu, tu pędzel. <laughs> Wygląda, jakby to była moja naturalna buzia, moja naturalna skóra, popatrzcie. Jeszcze sobie troszkę tu rozprowadzę, o, bo tak. Tak wygląda City Matte. Proszę bardzo, odcień piaskowy dwieście pięć. Odcień to jest po prostu kolor idealny, zobaczcie, to wygląda jak moja skóra. No bardzo mi się ładnie ten kolor dobrał. I to nie jest ten najjaśniejszy, najjaśniejszy jest, najjaśniejsza jest dwieście trójka. Popatrzcie.
No wygląda to, wygląda kozacko. Wygląda bardzo ładnie, jak moja naturalna skóra i nie mam czerwonych puciek, ani czerwonego nosa. No i taki podkład matujący to jest dla mnie, to jest górna granica zmatowienia jak dla mnie. Ja nie potrzebuję tutaj niczego bardziej. Tak to zostawiam. Oczywiście no, wykonam dalej makijaż, to znaczy na przykład nałożę sobie korektor. Nałożę sobie korektor, może tak, tak jak tradycyjnie, w sensie tradycyjnie u mnie na kanale, jak ja to robię przy testach podkładów, że nałożę korektor, przypudruję sobie i korektor, i ten podkład. Zobaczycie, jak to wygląda przypudrowane. Cały makijaż wykonam poza kamerą, bo, bo to nie jest główny temat naszego dzisiejszego filmu. Natomiast pokażę Wam się jeszcze w pełnym makijażu, żebyście mieli teraz y, wizję, jak wygląda to rano. No i potem oczywiście ewentualne porównanie, jak ten podkład zachował się nam przez, przez cały dzień. Aha, korektor, którego używam, to jest zwykły korektor z Bell. Może jeszcze troszeczkę dołożę sobie tutaj, o, w Dolinę Łez, bo tak mam tu takie większe siniaczki dzisiaj i tu zresztą też. Tak sobie teraz uświadomiłam, że ja Wam jeszcze nie przeczytałam tego, co jest na opakowaniu. To co prawda czytałam informację ze strony producenta, ale tutaj mamy jeszcze tak. Fluid doskonale matuje i wygładza skórę. Zawarta w formule witamina C poprawia koloryt cery, a witamina E dezaktywuje wolne rodniki. Witamina C plus E, CITY MATT. Proszę bardzo, jeszcze raz. O. Ok, słuchajcie, przypudruję sobie, najpierw sobie przypudruję, utrwalę korektor. Tutaj mam puder z N A M, puder pod oczy. I oczywiście do utrwalenia podkładu też użyję pudru, który znam, żeby tutaj nie było żadnego zaskoczenia. Mhm. A całość przypudruję pudrem z I Heart Revolution. To jest taki puderek brzoskwiniowy. Ok, no i słuchajcie, dużo tutaj już nie trzeba, bo tak naprawdę no sam ten podkład w sobie już ma charakter matujący, więc jakby tutaj nie muszę za bardzo tego pudrować. Chodzi tylko raczej o takie ogólne ujednolicenie skóry. Mm. Dobrze. Tak więc wygląda buzia. Słuchajcie, podkład, korektor i puder. Proszę bardzo. LIRENE CITY MATT. Tak wygląda taka baza makijażowa. Ja sobie teraz poza kamerą dokończę makijaż i zaraz pokazuję się Wam w całości. Ok, jestem, słuchajcie, wedle umowy pokazuję Wam się w pełnym makijażu. Proszę. Jeśli chodzi o podkład, to właściwie no chyba na razie nie można się do niczego przyczepić. Ja zrobię zbliżenie. Zobaczcie, tak wygląda moja buzia. No tutaj to oczywiście rozświetlacz mi się świeci, ale <laughs> zobaczcie całą twarz. Hmm.
Jak to ładnie wygląda. Po prostu taka naturalna druga skóra. I po tej stronie, po której podkład rozprowadzałam pędzlem, i po tej, po której rozprowadzałam dłonią, i tutaj, i tutaj. Wygląda to bardzo ładnie. Ok, moi drodzy, mamy ranek, ale oczywiście zobaczymy się wieczorem, żeby ocenić, jak nam się ten podkład przez parę godzin noszenia yy, zachowa. Właśnie tutaj jest napisane szesnaście godzin. Ja na pewno nie będę nosiła szesnaście godzin, po prostu nigdy nie noszę tyle makijażu. Yy, zazwyczaj jest to osiem, dziewięć, dziesięć, no tak dwanaście to już jest naprawdę dużo. Yy, postaram się pochodzić w nim jak najdłużej, pokażę Wam się wieczorem i zobaczymy, jak podkład się zachowa na, na mojej cerze. Ok, wszystko i do zobaczenia do wieczora. No hej, witam Was wieczorem. Zrobiłam od razu zbliżenie, żeby było widać, co się tutaj na tej mojej buzi <clears throat> zadziało. No i teraz tak. Oczywiście dzień jak co dzień nosiłam czapkę, nosiłam maskę, także zakładam, że gdzieś coś tutaj się mogło mi pościerać, ale zrobię jeszcze większe zbliżenie, to się temu przyjrzymy. Chociaż tak jak zerkam teraz w podgląd, to chyba z czoła mi się nic nie starło. I tutaj to wszystko wygląda ładnie. Zaraz się bliżej temu przyjrzymy, ale chcę Wam jeszcze powiedzieć godzinę. Jest dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć, no w zasadzie godzina dwudziesta. No więc ten makijaż parę ładnych godzin już na buzi mam. Teraz tak, troszkę Was przysunę i wygląda to tak. Podkład City Matte, proszę bardzo. Czoło wygląda ładnie. No i generalnie w sumie cała buzia też wygląda bardzo ładnie. Nie jest to może taki, dokładnie taki sam mat, jaki był rano, kiedy nakładałam makijaż, ale i tak uważam, że moja buzia wygląda bardzo ładnie. Z reguły, z reguły u mnie to wygląda w ten sposób, że świeci mi się bardzo czoło, tutaj policzki i broda, no i oczywiście nos, a teraz to jest takie, no powiedziałabym, że stonowane. Wygląda to naprawdę w porządku. Poza tym buzia wygląda na taką właśnie wygładzoną. Hmm. Naprawdę, naprawdę bardzo ładnie. Tak jeszcze zerkam tutaj na brodę i na nos, no bo wiecie, maska z reguły z nosa mi się wszystko ściera. Podkład na brodzie z reguły mi przeżywa noszenie maski, ale nos nie. Tymczasem tu wygląda to tak. No uważam, że naprawdę, <laughs> przepraszam, to akurat telefon. Tymczasem tutaj, no zachowało się to naprawdę bardzo ładnie. No ale jeszcze wrócę do tego y, tematu, bo zaczęłam Wam mówić o macie. Więc jak rano robiłam makijaż, ten mat był taki może bardziej wyrazisty. No teraz tutaj może troszeczkę mi się tutaj te pućki zaczynają tak błyszczeć, ale to jest To jest naprawdę bardzo ładnie. Także na podsumowanie podkład wytrzymał bardzo ładnie na buzi. A właśnie, jeszcze muszę Wam coś dodać, bo mówiłam Wam, jaka jest cena na stronie producenta i tam była cena promocyjna akurat dzisiaj dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast jak wracałam do domu, to wstąpiłam do Rossmanna i słuchajcie, akurat teraz te podkłady są w promocji i one są po osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także, także jeszcze, jeszcze taniej. No moim zdaniem podkład się spisał. Bardzo ładnie to wygląda, nawet jak na tyle godzin noszenia. Także generalnie jeden chyba z nielicznych podkładów matujących, który mi się spodobał. Nie wiem, czy najpierw zobaczycie ten film, czy taki film, który, w którym testowałam kilka nowości, między innymi podkład z Catrice All Matte. No to tutaj to tak nie wyglądało. Zresztą no albo widzieliście już ten film, albo go dopiero niebawem zobaczycie, więc też będziecie mieli porównanie. W każdym razie City Matte zachował się tak. Uważam, że bardzo ładnie. Hmm? No i myślę, że jeśli lubicie taki efekt, w sensie efekt nie takiego, wiecie, mocnego matu, to na pewno z tego podkładu będziecie zadowoleni, no, no bo generalnie efekt daje taki, a po wielu godzinach noszenia mamy na buzi coś takiego. Oki, wszystko w dzisiejszym teście. Mam nadzieję, że test Wam się spodobał. Dajcie znać, no i dajcie znać, co myślicie na temat podkładu. Oki, ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam papa, na razie i do zobaczenia.